Nie bądźmy obojętni i alarmujmy policję za każdym razem, gdy ktoś jest narażony na wychłodzenie organizmu. Oprócz numeru alarmowego sto dwanaście, policja zachęca do korzystania z policyjnej platformy Krajowa Mapa Zagrożeń Bezpieczeństwa. Dzielnicowi wraz z obniżeniem się temperatury powietrza na dworze monitorują systematycznie miejsca, w których mogą przebywać bezdomni, między innymi ogródki działkowe, klatki schodowe oraz pustostany. Znajdujące się tam osoby policjanci informują o adresach instytucji i stowarzyszeń udzielających wsparcia. Osoby, które będą chciały skorzystać z oferowanej przez służby pomocy, przewożone są do miejsc dla nich bezpiecznych, w których otrzymują ciepły posiłek i nocleg. Pamiętajmy, że na zamarznięcie mogą być również narażone osoby nietrzeźwe, które wieczorem i w nocy na zimnie siedzą w parkach, na przystankach komunikacji miejskiej lub w innych miejscach. Ci ludzie wymagają od nas szczególnej pomocy. Człowiek nietrzeźwy zdecydowanie szybciej traci ciepło. Policjanci apelują do wszystkich, aby nie być obojętnym na krzywdę innych osób. Jeżeli widzimy człowieka narażonego na wychłodzenie, zadzwońmy pod numer sto dwanaście. Każde zgłoszenie będzie sprawdzane. Czasem jeden telefon może uratować komuś życie. Pamiętajmy o tym i nie bądźmy obojętni.